Z radością zapraszamy do obejrzenia przedstawienia teatralnego pod tytułem Jaś i Małgosia. Scenariusz i reżyseria Andrzej Wieczorek. Realizacja Poznański Teatr Aktora.
Dzień dobry, braciszku.
A, dzień dobry, siostrzyczko, ale mi burczy w brzuchu.
Co ty masz taką kwaśną minę? Znowu się nie wyspałeś.
Oj ta.
Wiem, codziennie rano słyszę.
Pospałbym jeszcze.
Pospałbym jeszcze.
No ale kiedy ja naprawdę bym pospał?
Dzień dobry, pani macocho.
Pani macocho.
Dobry to się jeszcze okaże. A to co? Co wy tu macie na stoliku?
Śniadanie.
A kto wam pozwolił zaglądać do spiżarni?
To nie my, to tata przygotował nam śniadanie.
Tata, tata.
A tak, tata, bo ty, pani macocho, ciągle sama tylko jesz albo śpisz. Śniłem, że byłem w krainie pełnej pyszności.
Ojej!
Drzewa były zrobione z piernika i z czekolady.
Piernika i z czekolady?
Aha, niebo było z lukru, a chmury można było lizać, bo smakowały jak lody waniliowe.
Ojej! Ja nigdy nie jadłam lodów waniliowych.
Ja też, to znaczy jadłem tylko w moim śnie.
No i jak smakują?
No są po prostu mniam.
Drogie dzieci, macie tu swoje koszyki, bowiem czas wyruszyć do lasu.
A? Do lasu?
Tak, do lasu.
Ale po co?
A jak to po co? Po poziomki i jagody pójdziecie.
Sami?
Sami?
Ale tata nie pozwala nam samym chodzić po lesie.
A ja wam pozwolę, poza tym tatuś się o niczym nie dowie.
No to chodźmy.
Jasiu, bo ten las jest taki ciemny i straszny, a my zrobiliśmy dopiero 500 kroków.
No właśnie, więc powinniśmy zrobić jeszcze 500. 501.
Jasiu, ale to znaczy, że będzie jeszcze bardziej ciemno i strasznie.
No i Małgosiu, macocha wyraźnie mówiła, że musimy zrobić 1000 kroków, więc jeszcze 500. 501.
Wracajmy do domu.
Przez cały czas rozsypywałem okruszki chleba, więc jak będziemy chcieli znaleźć drogę do domu, to one wskażą nam drogę.
Ale ty jesteś sprytny!
Mówiłem ci, że możesz mi zaufać.
Cały dzień zajmowałam się Jasiem i Małgosią.
O! Naprawdę?
Świetnie się razem bawiliśmy.
To cudownie!
Wiesz co? Twoje dzieci mnie chyba w końcu trochę polubiły.
O, to ci wspaniała wiadomość! Wiedziałem, że się w końcu dogadacie. Wiesz co, to ja może pobiegnę po dzieci i się razem pobawimy.
Popatrz tylko. Koszyki zniknęły. A tu? Są ślady ich stóp.
A ślady prowadzą na ścieżkę do lasu!
Nie, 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 tyle razy mówiłam, żeby nie chodziły same do lasu.
O, nic się nie bój! Pobiegnę za nimi!
O, co to będzie, jak pożrą je wilki?
Nic się nie bój! Odnajdę Jasia i Małgosię!
Albo niedźwiedź rozszarpie.
Nie obawiaj się! Odnajdę moje dzieci! Jasiu! Małgosiu!
Jasiu, Małgosiu, <laughs> głupi starzec.
To na pewno to miejsce, o którym mówiła macocha.
No jasne, Małgosiu, to jest ta kraina łakoci z mojego snu.
Okej, w takim razie weźmy kilka tych wielkich jagód i wracajmy.
Tylko że ja tu nie widzę żadnych wielkich jagód i poziomek, tu nic nie ma.
<laughs> Za to jest ciemno i ponuro.
No od razu mogłem się domyśleć, że chciała się nas pozbyć z domu.
Myślisz, że wysłała nas tak daleko w głąb lasu, żebyśmy zabłądzili i już nigdy nie wrócili?
No tak, a ja tego nie zauważyłem, bo ciągle tylko myślałem o tym, żeby zjeść lody waniliowe.
I co my teraz zrobimy?
Biedne dzieci, szybko wstańcie, bo was stara wiedźma znajdzie. Będzie kusić cukierkami, ciasteczkami, piernikami. Gdy łakoci ktoś skosztuje, gorzko tego pożałuje.
Małgosiu, tylko popatrz, a tutaj są wielkie jagody!
Co takiego?
<laughs> Cudownie! Mój sen się spełnił. Łap!
<laughs> Jasiu, z takich wielkich jagód można zrobić 1000 pierogów! <laughs> Jaka pyszna.
O, jaka soczysta, spróbuj tej.
<laughs> Słodka.
Małgosiu, od tych jagód zrobiły ci się piegi na nosie. Czujesz, jak zapachniało piernikami?
I świeżą czekoladą.
Małgosiu, te ściany wyglądają, jakby były zrobione z ciastek.
A okna jakby były z lukru i zbitej śmietany.
Cały ten dom wygląda jak wielki tort.
A?
Kto zjadł kawałek ściany? Kto nadgryzł drzwi i okiennicę? Ty? A może ty?
To my. Bardzo panią przepraszamy. Nie wiedzieliśmy, że ktoś tu mieszka.
Nie chcieliśmy niczego zniszczyć.
Ale zniszczyliście.
No, my po prostu byliśmy bardzo głodni.
Głodni.
O, i to jak?
Popełniliśmy błąd. Przepraszam.
No jacy grzeczni. Niedobrze, bo łobuzy bardziej mi smakują.
Naprawimy szkody i już sobie idziemy.
A w dodatku kulturalni.
Zostajemy na podwieczorku.
Bardzo się cieszę. No i mamy łakomstwo. Każdy ma swoje grzeszki.
Ja chcę do taty!
Dlaczego nas pani uwięziła? Chcieliśmy naprawić szkody.
Czego? Bo uwielbiam pieczeń z łobuzów, nic pani, obiboków i nieuków, ale z łasuchów smakuje mi najbardziej.
Hokus pokus, kabra-dabra. Już nie jeden tu się nabrał, gdy jadł lody i pistacje, upiekła go na kolację.
Pójdziesz teraz do źródełka po wodę.
Małgosiu, uciekaj!
A, nie radzę, jak nie wrócisz, to zjem twojego brata od razu i to na surowo, a ciebie zje mój troll.
O nie!
Kawałek po kawałku.
Wrócę! Wrócę na pewno! Aż?
Jestem włochaty, bardzo durnowaty.
Słucham?
No brzydki jestem wściekle, jak mnie zobaczysz, to uciekniesz.
Nie ucieknę. Muszę wracać, inaczej czarownica.
Wiem, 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 będzie strata, na surowo zje ci brata.
To co? Pokażesz się?
Dobra, 3, 4. Tak mnie zazwyczaj witają. Krzyczą a i uciekają. Jeśli chcesz, możesz dać drapaka.
Nie chcę. Mam się bać pluszaka.
<laughs> Jestem włochaty, bardzo durnowaty.
Jak ci na imię?
No nie wiecie, jak się siada na łopacie?
Nie wiemy, bo u nas w domu siada się na ławie albo na krześle, a nie na łopacie. To może pani pokaże nam, jak się siada na takiej łopacie.
Dobra, no, trzymaj tę łopatę. Nie ty! Trzymaj tę łopatę. A ty nic, paniu, rób to, co ja. Stajesz tyłem, pochylasz się i siadasz.
<laughs> I to, wiedźmo, teraz ja mam twoją łopatę.
Ha, ha.
Oddaj mi ją.
Ani mi się śni, a ma!
A, gorące!
Za to, że nas uwięziła.
O nie, o nie, nie.
A ma!
Boże!
To za to, że chciałaś nas zjeść.
A?
Ha?
Hokus pokus, czary mary, nie ma już tutaj poczwary. Został po niej tylko kurz. Nie będzie nas straszyć już.
Czy widzieliście naszego tatę?
Widzieliście naszego tatę?
Ma taką wielką głowę i takie siwe włosy.
Piąteczka.
Słucham? Był tutaj? Nie, nie było go. Na pewno. <laughs> A nie chowacie go pod siedzeniami? Na pewno.
Nie, nie ma tutaj?
Gdzieś tutaj za nami poszedł?
To jest
Do lasu? O nie.
twoje. Na pewno twoje, a nie naszego taty.
O nie.
Nie, no chyba nie ma takiej małej głowy, co?
Małgosiu. Małgosiu, bo tata poszedł do lasu.
Do lasu? Chodź, sprawdźmy.
Jasiu!
Dziękujemy!
Małgosiu, drogie dzieci, jak ja się o was martwiłem. Tyle razy wam mówiłem, żebyście same nie chodziły do lasu.
Tato, bo to było tak.
Chcieliśmy ci zrobić niespodziankę.
Aha.
Pierogi z jagodami.
Ale marzyliśmy też o lodach
Aha.
I Była chatka cała z piernika i z
waniliowych.
Oj, stop, stop, stop.
czekolady.
Nareszcie w domu, w końcu w komplecie. Koniec włóczęgi naszej po świecie.
Na cóż bogactwo, słodkie specjały. Najbardziej kocham nasz domek mały. Tra la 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 la, tra la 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 la, przygoda dobra, przygoda zła. Tra la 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 la, tra la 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 la, przygoda dobra, przygoda zła.